Zbliża się impreza sylwestrowa czy studniówka, a może chcesz ubrać się elegancko w sezonie zimowym? Garnitury, marynarki, płaszcze czy swetry, a także eleganckie akcesoria dla mężczyzn kupisz w salonie mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem.
W Starej Kuźnicy już w niedzielę w samo południe zebrały się koneckie morsy, aby wspólnie wesprzeć akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tutaj około trzydzieści osób dzisiaj wejdzie razem do wody, ale będą się też dobrze bawić, będą jeść ciepłe jedzonko przy ognisku i przede wszystkim poprzez dobrą zabawę wspierać orkiestrę.
Dzień dobry. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w zaszczytnym celu. Jak wiadomo, gra dziś Orkiestra Wielkiej Świątecznej Pomocy. Zbieramy na dzieci chore onkologicznie. Chcieliśmy, chcieliśmy się dołożyć swoją cegiełkę. Spotkaliśmy się tu dzisiaj. Wejdzie dzisiaj dużo nowych osób z nami do wody. Oprócz tego, że do tej wody wejdziemy i będziemy zbierać pieniążki dla tych dzieci, również mamy ognisko, mamy zapewnione nagłośnienie, jest yy, namiot z konsumpcją. Yy, dziewczyny postarały się tutaj nasze yy, foczki o pyszne dania. Myślę, że zabawa będzie udana. Jest, tak jak powiedziałem, dużo nowych yy, osób, dużo fajnych młodzieży. Młodzież, która pierwszy raz dzisiaj chce wejść morsować. Pochwalę się, moja wnuczka Majcia. Myślę, że impreza będzie udana i w szczytnym celu.